Siemano, trzech typa na bicie jadą, Rearming, Fosfik, no i Abbadon. Dzisiaj ten beat poświęcę dla S jeden, bo dla mnie ten serwer to jest serwer Eden. Każdy w sobie ma coś, co go nakręca, ja napierdalam rymy prosto z serca. Serwer pierwszy uważam za najlepszy, zajebiste misje, zajebiste questy. Transform, S P Q, P Q done, jeszcze S P Q nie zrobione. Kto pobloczy, kto coś da, możesz kurwa, jak można spamować, ile tego gówna. Idziesz na expa spokojnie zobaczyć, wyskakuje ci P K i zaczyna kozaczyć. Ktoś ma większy level, nie ma na co zwlekać, bierz nogi za pas i zaczyna już uciekać. Pozdrowienia dla Wareza i Windiego, nic dodać, nic ująć od serwera pierwszego. Wytłumacz mi, jak miało być, a jest Dragon Ball Victory to najlepszy O T S. Dzisiaj na tym bicie napierdalam o serwerze trzecim, bo z czego wiem, na S dwa to grają dzieci, a na S trzy same kozaki grają, peczą, peczą i level wbijają. Co się dzieje, co się dzieje, orzesz kurwa, na S trzy na barze cały czas jest burda, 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 burda. Hardkorowe brzmienie, ja sobie to cenię. Dzisiaj napierdalam, moje rymy są w cenie. Grajcie w T B, mówię ej ty, serwer S jeden, S dwa i S trzy. Jeden zły ruch, jeden zły gest, zobaczysz co to hardkorowy quest. Ziom za ziomem, każdy kasy szuka, ściągnij bucha, rozgrzej płuca. Ja jako jedyny D B w mieście robię rap, a ty weź go odbezpiecz. Postać końcona, robisz nowego hara, a tamtego idziesz zrokować na wara. Nie ma boli, a są tylko blesety. Gówno jebane, padasz niestety, wylatuje z ciebie wszystko co miałeś. A kurwa przecież tracić tego nie chciałeś. Niestety nie, będzie to trzy minuty, ale zrobię to tak, zrobię to bez juty. Jadę dzisiaj tutaj, mam styl, mam przekaz. Dzisiaj napierdalam sto procent swojego serca.